Syn miał wszystkie dokumenty przy sobie, a w szpitalu leżał jako N N. Ja go szukałam osiem godzin po całej Warszawie, nawet na izbie wytrzeźwień byłam. Skrzynka z prądem, zalana. No ale to jest niemożliwością, żeby on jechał siedemdziesiąt metrów, siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, bo mojego syna by trzydzieści metrów do przodu nie wyrzuciło. Godzinę później tu już nam kapie, proszę bardzo.
No bo ratować musi, ale już później zajmowanie się pacjentem jest takie, no...
Nie trzeba. No. Nie wiem, dla organów powstrzymują takich ludzi przy życiu? W mieszkaniu już kapie.
A tu pani, te, sąsiadko, daj ile wody.
O, proszę bardzo. Prąd wyłączcie, bo was prąd zajebie.
Wiadomo nie od dziś, że nasze państwo jest dobre tylko w momencie, jeśli niczego nie potrzebujemy. Jeśli jesteśmy zdrowi, jeśli mamy co jeść, gdzie spać, mamy pracę, rodzinę. Problemy zaczynają się pojawiać w momencie, w którym jakaś sfera naszego życia przestaje działać poprawnie. W momencie, kiedy tracimy jedno z naszych dóbr, dowiadujemy się, że wszędzie możemy odbić się od ściany. Tak naprawdę ważniejsza jest papierologia niż człowiek. Dowiadujemy się, że są ludzie, którzy na wszystko bardziej zasługują niż my i zderzamy się z rzeczywistością polskiej prokuratury, polskiej służby zdrowia, polskiego systemu pomocy osobom niepełnosprawnym. Co czujesz? Bezsilność, bezradność, lęk? Tak właśnie czuje się pani Edyta, matka Sebastiana, który nie doczeka się chyba sprawiedliwości, mimo tego, że sąd wytyka błędy prokuratorowi. W ocenie sądu zażalenie skarżącego jest zasadne i zasługuje na uwzględnienie. Analiza zgromadzonego materiału dowodowego przeprowadzona przez sąd po zapoznaniu się z zarzutami skarżącego i wskazanymi przez niego okolicznościami doprowadziła do wniosku, iż decyzja o umorzeniu postępowania jest przedwczesna. Nie sposób bowiem w niniejszej sprawie przyjąć, że okoliczności zdarzenia zostały wszechstronnie i szczegółowo wyjaśnione. W ocenie sądu koniecznym jest zatem stosowanie uzupełnienia materiału dowodowego. Przede wszystkim prokurator nie mógł przesłuchać w charakterze świadka pokrzywdzonego z uwagi na to, że pozostaje on w śpiączce. Tym samym prokurator popełnił znaczący błąd, przypisując winę za wtargnięcie na jezdnię na czerwonym świetle bez jakiegokolwiek materiału dowodowego potwierdzającego jego winę za wypadek drogowy. Syn został potrącony przez samochód, tak?
Tak.
Dwa lata temu.
Dwa lata temu.
I to też jeszcze pandemia chyba była.
Tak, pandemia już była, była.
Jak wygląda sprawa w prokuraturze?
No, umorzył prokurator, odwołanie pisałam Mhm. do prokuratury o ponowne rozpatrzenie czegokolwiek. No i z sądu odbywała się w lutym rozprawa. Sędzia zauważył straszne niedociągnięcia ze strony prokuratora.
I nakazał ponowne rozpatrzenie tej sprawy, tak? Powołać w ogóle biegłych świat, znaczy biegłych yy, od spraw wypadków w ogóle, bo nie byli w ogóle powołani, w ogóle nie.
Mhm. No, no, no. A nie byliby.
Mówię, syn miał wypadek dwudziestego siódmego października, a drugiego listopada przyszło mu pismo z komendy, że zostanie poinformowany po zakończeniu śledztwa. Dowiedzieć się niczego nie mogłam, bo syn jest do, dorosły, jest RODO. Syn miał wszystkie dokumenty przy sobie, a w szpitalu leżał jako N N. Ja go szukałam osiem godzin po całej Warszawie, nawet na izbie wytrzeźwień byłam. Nigdzie go nie było, nigdzie go nie mogłam znaleźć. Trzy razy jechałam na Saszerów. I w końcu taka młoda dziewczyna wyszła i mówi, że wie pani co, no jest młody chłopak po wypadku, mówi. Ale trzeba go zidentyfikować. No i upadłam, no bo dobrze, że byłam z partnerem, tak?
No.
Z którym żyjemy dziewiętnaście lat. Poszedł, zobaczył, mówi, Edyta, tak, to jest on, Bastek nasz. No i co się okazało, że no, rękę miał złamaną, nogę, krwotok wielonarządowy miał, wyciętą śledzionę. No i najgorsze z tą głową, tak, bo ma uszkodzony pień mózgu.
Mhm. Czyli nie ma możliwości powrotu do zdrowia.
No lekarze tak mówią, tak, ja im nie wierzę, bo widzę, jak idzie mój syn do przodu, tak, bo pomalutku, ale idzie.
Mhm.
Jeździmy po tych rehabilitacjach tam do profesora Tellera. I pomału, pomału syn, no, idzie do przodu, tak. W tej chwili już nie jest taki śpiący, bo śpiący, tylko już jest wybudzony z brakiem kontaktu.
Mhm. Aha.
W takim stanie wegetatywnym, tak. Ale no mówię, no lekarz tutaj był u mnie, jak to prokurator, bo przecież ja im dostarczam monitoring z wypadku, że są świadkowie, bo pan policjant twierdził, matulko, że nie ma świadków, nie ma nic, nie ma nic.
Mhm.
Że syn wbiegł po prostu, tak, bo zeznaje pan Turek, tak.
Mhm.
Z czego się później okazało, jak zaczęłam tam awanturę robić, że jak to i w ogóle, i w ogóle żeśmy monitoring ściągnęli przede wszystkim z synem młodszym, tak? Żeśmy sami po miesiącu czasu, jak byłam dopiero w stanie wyjść z domu, to monitoring żeśmy tam znaleźli, ktoś nas w ogóle informował i mówił, tak, że syn właśnie jest wbiegł z prawej strony, bo uszkodzony jest samochód z prawej strony i oni twierdzą, że on wszedł, wbiegł z prawej strony samochodu, to ja mam na monitoringu, że on wchodzi z lewej strony, czeka aż się światła zmieniają, stają samochody, bo tam billboard jest i to widać.
Mhm. Mhm. Mhm.
I oni twierdzą, że w dalszym ciągu, bo tak Turek zeznaje, że on wbiegł z prawej strony. No. A on, mało tego, on dozwoloną prędkością jechał, nawet zwolnił przed tym skrzyżowaniem, a tam jest do siedemdziesięciu kilometrów, tak?
Mhm.
No ale to jest niemożliwością, żeby on jechał siedemdziesiąt metrów, siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, bo mojego syna by trzydzieści metrów do przodu nie wyrzuciło. A on trzydzieści czy prawie czterdzieści metrów do przodu poleciał, jak on go huknął. I dziwne, że tylko Turek miał zielone światło, dlaczego samochody dla nie, za nim nie jechały?
No to trze- trzeba by było chyba powołać własnych biegłych.
Tylko stały. No, tu zresztą jak lekarz sądowy biegły później przy tak dalej była, bo ten, bo ja tam zaczęłam wnioski i tak dalej, takie do tej prokuratury. Był tu u mnie lekarz biegły sądowy, stwierdził tylko to, że on ma otłuczoną głowę, tak, i lewą stopę złamaną. A, a to, że miał odbarczanie mózgu, to, że ma pień mózgu uszkodzony, że miał operacyjnie rękę składaną, że miał nogę złamaną, że ma śledzioną wyciętą, że ma krwotok wielonarządowy, tego już nie ma.
Mhm. I nie ma tego w...
Nie ma w opisie lekarza sądowego biegłego.
I dlatego mówię, odwołałam się, bo prokurator umorzył tą sprawę.
No tak.
Odwołałam się i w lutym była sprawa ponowna. No i nakazał prokuratorowi.
Mhm.
No i prokurator znowuż, no bo na podstawie zeznań tego, znaczy no tych, świat, tych biegłych sądowych, że on wbiegł, świadkowie są niewiarygodni, tylko jest Turek wiarygodny.
Mhm.
Na nowo napisałam odwołanie. No czekam dalej, co będzie.
No.
W ogóle prokurator jest taki, że jak do niego dzwoniłam, no to pani się liczy z tym, bo czekam za, za o zaświadczenie od lekarza, bo wie pani, no tam będzie zgon. Tak mi pan prokurator powiedział. Później jak dzwoniłam się, dowiadywałam, co z tą sprawą, to wie pani, umorzyłem sprawę, a co, złotóweczki się pani zaświeciły?
Nikt inny tego nie zrobił, bo po co, skoro kierowca pochodzenia tureckiego zeznał, że nic nie zrobił, to zdaniem prokuratora nic nie zrobił i nie ma co się nad tym zastanawiać. Sebastian nie mówił, to się nie obroni. Prokurator Wojciech Uniewski, którego znamy przede wszystkim ze sprawy Amber Gold, tak kochani, dobrze słyszycie. Według pani Edyty, która próbuje się z nim skontaktować, przebywa on od pół roku na L cztery. Postanowiłam sprawdzić, jakie on stanowisko objął w sprawie Amber Gold i wiecie co? Tam też nie widział znamion czynu zabronionego. Niesamowite, prawda? Był przesłuchiwany przez komisję śledczą Amber Gold, przeniesiony został z Warszawy do Piaseczna. Policjant zajmujący się sprawą Sebastiana przeszedł na emeryturę. Tak, drodzy państwo, dzieje się w naszym kraju. I co ma zrobić w tej sytuacji Sebastian? Jak widać, jest na straconej pozycji, bo prokuratura w tym państwie jest bezkarna i nie odpowiada za swoje czyny.
I my jak żeśmy jeździli z synem później, mówię, w ciągu miesiąca, żeśmy monitoring ściągnęli o tych świadkach, żeśmy się dowiedzieli. Na straży pożarnej tam nam nikt nic nie chciał udzielić. Żadnych informacji. W Mrokowie. Bo to w Mrokowie jest ta straż pożarna. I tylko jest Turek wiarygodny. Pani powie, jak to działa? Skoro świadkowa wyjeżdżała stąd, on jechał stąd i oni co, obydwoje mieli zielone światło?
Mhm.
Bo ona zeznawała, że gdyby nie w Bastka uderzył, to on by w nią uderzył. No to nie mogli mieć jednocześnie dwóch świateł zielonych, prawda? A tym bardziej, że jeszcze tu facet obok stał, który jechał też na Warszawę i stał, bo miał zielone światło. Tylko Turek miał czerwone. Znaczy te, ten miał czerwone, a tylko ten miał zielone. Tutaj na neurochirurgii, jak w szpitalu na Saszerów leżał, to nie mogę powiedzieć, bo naprawdę bardzo takie dobre pielęgniarki, kochane Boże, ja z nim rozmawiałam przez telefon na odległość, bo one ze słuchawką do niego szły.
Mhm. Aha.
Mimo tego, że on był w tej śpiączce, tak, pod, pod tą aparaturą, bo on miał, mówię, w zeszłym roku rekonstrukcję głowy robioną, bo on miał tu taki ubytek przecież, mój Sebastian, no.
No, no. Mhm. Aha.
W tym roku miał wyrywanych dziewięć zębów i, i miał niestety zapalenie mu się zrobiło. I miał zapalenie opon mózgowych, bo tak do mnie lekarz szedł z przychodni. No i później y, te zęby mu wyrwali, zapalenie opon. No i co, doszli do wniosku, że mu się ta zastawka zapchała, bo on ma zastawkę po wodogłowie, tak, żeby ta krew odpływała.
Mhm.
Wymieniano miał zastawkę, także w ciągu paru miesięcy miał trzy narkozy, operacje, wyrywanie tych zębów, także mówię, też dużo mi przeszedł, ale dziękować Bogu nie cofnął mi się.
No, no.
No i zobacz, szpital, po tygodniu jak weszłam do dziecka.
Mówię, Boże, jedynie jak on wygląda.
No.
Ogoliłam go, umyłam go, to już na drugi dzień wejść nie mogłam. To już za dużo widziałam, nie?
No.
Do rehabilitacji, ja w tym momencie czekam czwarty miesiąc na rehabilitację państwową. I wszystko prywatnie mu tutaj, no, zapewniamy, tak? No ale to mówię, to jest wszystko, wszystko mało, no a tym bardziej, że mówię, to każdy korzysta, czy, no będę teraz brzydka, bo powiem na rehabilitantów, bo ale są dobrzy rehabilitanci. Ale każdy na tym korzysta, wie pani, żeby jak najwięcej pieniędzy, oni wiedzą, że człowiek spod ziemi pieniądze wyciągnie.
No tak.
Pielęgniarka nie przychodziła, bo COVID był. Prywatnie pielęgniarka mi tutaj przyszła i to też na drugi dzień, bo tak jakoś terminu nie miała tego samego dnia, co ze szpitala z nim wróciłam, żeby mi chociaż nauczyła powiedzieć, jak ja mam go odsysać, bo ja się bałam go dotknąć do tej rurki.
Mhm. No tak.
I bałam się, no to przyszła dopiero na drugi dzień, pokazała mi, jak mam tego pega czyścić, jak go mam karmić przez pega, bo on jest pegiem karmiony, tak, w ogóle jak przewinąć, tak.
Mhm.
No to, to, to akurat wiedziałam, bo i męża miałam chorego i mamę, tak, ale no mówię, z tym nie miałam do czynienia.
Mhm.
Mówi, tą rurkę musisz wyjąć, umyć. Ja mówię, co ja mam zrobić? No tą rurkę musisz wyjąć, umyć. Ja mówię, jak ja mam to wyjąć? Ja mówię, ja tego w życiu nie wyjmę, bo co się dotykam, to zaraz zaczynał chrząchać mi.
No.
A w szpitalu nie, no bo przecież kurczę nie mogło można wejść, bo COVID.
No tak.
Przeszkolili mi pięć minut przed wzięciem go do domu. Tak pani to zrobi, tak pani to zrobi, tak z panią. Dobrze. Łóżko zaczęłam wynajmować, wie pani, bo to człowiek z początku to myśli, że to krótko, tak?
Mhm.
Potrwa. Ale miesiąc, drugi miesiąc, trzeci miesiąc, czwarty miesiąc, mówię, Boże, jak ja mam sto sześćdziesiąt pięć złotych płacić co miesiąc za to łóżko, to trzeba kupić, tak? Ale wózek też mu się należy. No wózek to już żeśmy załatwili, no ale ten wózek jest taki, że w ogóle się dla niego nie nadaje, też nikt nic nie powie.
Czy to jest w ogóle wózek, którym można jeździć po ulicy?
Nie, raz z tego, że on w ogóle nie jest dla niego. Później zasiłek pielęgnacyjny jak załatwiam, też jest problem. Nie należy się pani. Mówię, w tym stopniu znacznym, ja się musiałam zwolnić z pracy, przecież żeby się nim zająć całą, całą dobę.
Mhm.
Nie, dopiero firmę, przez firmę szybko mi załatwili. Ale człowiek idzie sam składa i odrzucają.
A y, syn dostaje jakąś rentę na siebie?
Znaczy on ma rentę, bo on miał przed tym wypadkiem w ogóle stwierdzoną pląsawicę, tak?
Aha.
Genetyczną chorobę, tak? No i on już rentę wtedy miał, tak.
Czyli po prostu ciągnie tą rentę, którą miał.
A tutaj, tak, tak, tak. No ale ja musiałam się z pracy zwolnić, tak? I też się dowiedziałam, że jest taki zasiłek, ten, ten taki dla tych, tych osób opiekujących się.
Tak, jest, no.
No. Bo tak, w ZUS-ie to pani się niczego, nic, nic, nie ma. O dofinansowanie żeśmy w styczniu złożyli. Na rehabilitację, tak?
No.
No przyznali nam trzy tysiące, bo tam jest dla mnie i dla niego jako ja opiekun, no.
Mhm.
I tam mają wyznaczone te ośrodki takie rehabilitacyjne, tak? No to jak wydzwoniłam po tych ośrodkach, no to żaden nie jest przystosowany dla mojego syna. I pytam się tej pani w PFROnie, co mam w takiej sytuacji zrobić, tak?
No.
Czy jest możliwość przerzucenia tych pieniędzy na dokup łóżka? No nie ma, będzie musiała pani zrezygnować. A jak nie wezmę tych pieniędzy, nie wykorzystam, to później mi nie dadzą, bo powiedzą, że no nie wykorzystała pani, tak?
Na coś potrzebnego? No tak, no.
To po co pani te pieniądze? To ja pani powiem jeszcze śmieszniejszą sytuację, bo ja jestem tymczasowym kuratorem takim jego, prawda?
Nic nie może zmienić.
Żeby cokolwiek załatwić, czy zezwolić na operację, czy tam w ogóle, bo mówię, nawet ze szpitala go nie mogłam, tak?
Mhm.
Bo on jest pełnoletni i wiadomo, że on chce z panią w ogóle mieszkać.
No tak.
Ja mówię, no teraz pani odpowie. Ale to są takie procedury u nas w Polsce teraz, no niestety jak weszło RODO.
No.
I później do lekarza przecież poszłam, bo mówię, że tą głowę, żeby mu zoperować, tak? No bo jak z tą dziurą ma chodzić? A lekarz mówi, a po co?
No.
Mówię, to po co go pan ratował? Mówię, przecież on się wybudzi. Dentysty nie ma. Jedny, tylko jedyni tu na Kopernika są tacy.
No tak. No,
Też nie przyjadą do domu, żeby, no bo nie ma takiej możliwości, tak?
no nie ma takiego.
Tam.
Bo to chyba pod narkozą musi mieć.
Tak, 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 tak.
No, to musi być anestezjolog.
No, laryngologa pani do domu nie wezwie z przychodni, tylko prywatnie. Neurologa tak samo. No to mówię pani, że jak ode mnie do mnie lekarz szedł tutaj z przychodni, trzy dni, doszło do tego, że miał zapalenie opon mózgowych. Jak go w poniedziałek wezwałam, dopiero do mnie w środę dotarł. A w międzyczasie wzywałam pogotowie trzy czy cztery razy. Powiedzieli, że jeszcze antybiotyk nie działa. A pierwsze co wchodzili, to od razu COVID patrzyli. Ja mówię, co pieniądze chcecie za kowida? On nie ma kowida, mówię, bo wczoraj miał test robiony. A nic się nie zmieniło od wczoraj, nikt nie wchodził, nikt nie wychodził, tylko wy. No, po trzech dniach lekarz przyszedł z przychodni i stwierdził, że on ma zapalenie opon chyba mózgowych. Ja mówię, no od poniedziałku na pana czekam. A on tak miał taki stan zapalny po wyrwaniu tych zębów, no.
No. On y, powiedział w ogóle, czemu on tak długo szedł?
Pacjentów ma tyle, a jest mało lekarzy u nas. Oni wszystko to, co jest dla nich dobre, to oni biorą pod uwagę, ale to, co jest dla pacjenta dobre, to tego nie ma.
Okej.
Albo tak będą utrudniać, żeby tego nie załatwić.
Okay. Bo nie wiem, czy można wystąpić o zmianę prokuratora.
Na razie właśnie nic nie mogę zrobić.
Nic nie można.
Teraz wszystkie procedury przeszłam.
Mm.
Teraz w tym momencie, jeżeli oni mnie odrzucą, to tak, to wtedy do Warszawy to przeniosę.
Mhm. Okej. No ale to trzeba przenieść, bo to jest jakieś...
To jest, no mówię pani, wie pani, co napisałam do naszej prokuratury tutaj w Warszawie, tej okręgowej, taką, taki jakby nadzór nad tamtą prokuraturą.
No. Mhm.
Do tej pory nie mam. Do pana Ziobry napisałam, cisza. Mówię, pierwszym razem jak jechaliśmy do Iławy, bałam się niesamowicie, bo mówię, on wyszedł ze szpitala słabiusieńki. On miał tylko trzy jednostki krwinek czerwonych, tylko.
Mhm.
Ale ja jechałam z tamtą taką nadzieją, że on wybudzi mi profesor.
No.
Dzwonię już tutaj prywatnie do lekarza, żeby przyjechał, on dopiero wieczorem do mnie przyjedzie. No to na pogotowie tutaj zadzwoniłam tą całodobową do Praskiego.
Mhm.
I tłumaczę kobiecie, lekarzowi, ta, która odebrała telefon, że taka sytuacja z synem, że gorączkuje, że takie. Proszę panią, ma zastawkę zapchaną. Od razu mi powiedziała. Przez telefon, nie widząc pacjenta. Tylko po moim opisie, tak, że jest po urazie głowy, po wypadku komunikacyjnym, od razu przez telefon.
No, no, no.
Wie, wie pani co, ja już wzywałam dwa razy pogotowie. Powiedzieli, że tak oni mają. To ja zaraz do pani przyjadę, tylko jeszcze mam dwóch pacjentów. I rzeczywiście ta kobieta tu przyjechała. Ona wezwała pogotowie. Ona im na tej karteczce ze, na skierowaniu do szpitala taką rememendę tam wypisała, że oni tu stali i czytali. Ona mówi, nie czytajcie, tylko jedźcie z nim do szpitala. W drodze se poczytacie. I on nie jest pacjentem śpiącym. Uważajcie, bo on wszystko słyszy, on wszystko czuje. To nie jest worek ziemniaków, żebyście nim rzucali. Jedyna taka pani doktor i nie mogę jej odnaleźć, wie pani, bo z tego wszystkiego ani telefon, telefon mam zapisany, ale to jest ten dyżurujący ich tutaj.
Mm. No, no, no.
Ale jej kobiety nie mogę znaleźć. I chodziłam do Praskiego, dopytywałam o nią, nic, a tą karteczkę, co miała, to dała tylko im, a mi nic nie zostawiła w domu, nawet nie wiem, jak ona się nazywa. Zabrali go do szpitala, tomografię mu zrobili i się okazało, że on ma zastawkę zapchaną i ją wymieniali. A tutaj co, bym wezwała następny raz pogotowie i znowu, bo oni tak mają, tak? Znowu by mu wstrzyknęli pyralginę albo paracetamol, pani mu da. No. I tacy pacjenci jak on, to nie są pacjenci.
To nie są pacjenci. Po co, na co? Warto? Nie warto. A obudzi się? No to po co go pan ratował? Trzeba było go tam dobić. No po co go ratował?
No.
Nie? Schron ma takie podejście. Nie wiem, dla organów powstrzymują takich ludzi przy życiu?
No i w, taki, w takich warunkach mieszkacie, że dla mnie to, mi po prostu zabrakło słów. Ja przepraszam, ale dla mnie to...
Wie pani, tu nie jest nic robione, tak? Od, od, od dwa tysiące szesnastego roku.
No.
Nie denerwuj się, Sepciu. Od dwa tysiące szesnastego roku mówię, jak tak zaczęli nas stąd wysiedlać, no to to było chyba tylko raz malowane.
Mhm.
A później to już...
A kiedy zaczęły się wysiedlenia?
No tak od dwa tysiące czternastego roku, dwa tysiące piętnasty, tak.
dwa tysiące czternasty. No i przyznano wam nowe mieszkanie.
No.
Małe.
Ale tak, to duże jest, nie? No, no bo mówię czterdzieści dwa metry. Chociaż tam mówię, jak my żeśmy mierzyli, to tam czterech metrów brakuje, no ale to już kit z tym, tak?
No tak.
No.
No czterdzieści dwa metry, ale jest ta ścianka działowa. Że one są dwa...
Ale to są dwa oddzielne pokoje.
No.
To są dwa oddzielne pokoje.
No tak, no i żeby tutaj było wiadomo, że tego łóżka po prostu nie będzie się tam...
No i czego ona chce, tak? czterdzieści dwa metry, centralny gaz, wszystko jest, nie? Dwa pokoje.
No i też ładne, no bo nie można mu zarzucić, że ono jest jakieś takie, no, po remoncie.
No, po remoncie, bardzo ładne, tak.
Tylko że w ogóle nieustawne, jeśli chodzi o rehabilitację.
No.
Pisała Pani jakieś pisma o, o mieszkanie inne?
To znaczy, no ja już nie mogę, bo to już jest trzecie moje mieszkanie. Raz, dwa, trzy, tak, bo tu pierwsze dostałam na Brzeskiej, też był zawyżony metraż i pokój z kuchnią na nastroje.
Mhm.
Yy, później dostaliśmy na Stalowej ten lokal, wyremontowany, pięknie pachnący, co żeśmy pojechali zobaczyć. Tu się okazało, że tam lokatorzy właśnie zeszli z góry, bo im się sufit walił, a tutaj w ogóle mieszkanie nie było ruszone.
Yy, dla,
A telewizji mówili, że jest wyremontowane.
dla uściślenia dostała Pani mieszkanie z lokatorami.
Tak. W pakiecie.
W pakiecie.
No i teraz dostałam to na Stalowej, co w ogóle nie jest przystosowane, mówię, no. A przecież wiedzieli o tym, że Sebastian tak? Bo przecież papiery wszystkie mojego syna mają, że jest yy, w znacznym stopniu upośledzony.
No. Czyli po trzecim mieszkaniu już nie może się Pani starać o kolejne.
Nie. Teraz po prostu pójdę gdzieś zająć chyba na dziko. Nie wiem, co zrobię. No złożyłam papiery do sądu administracyjnego, tak?
Mhm.
No.
A PFRON? Pisała Pani pisma do PFRON-u?
Nie. Powiem pani tak, wie pani co?
Tylko że te zgody na wywalenie tej ścianki, bo tam jest ta ścianka działowa, tak żebyśmy już...
To jest dykta.
Tak, to jest dykta i nie dostała Pani zgody na wywalenie tej ścianki, żeby po prostu zrobić jeden duży pokój, w którym będzie można obrócić łóżko.
Tak. Mhm. Ale mówię, tam nie ma możliwości, żeby drugi syn miał gdzie wersalkę, no bo mówię, w jednym pokoju wszyscy będziemy. A przecież on musi mieć ciszę dla siebie chyba, tak?
Mhm.
On musi mieć ciszę, on musi mieć swój kąt. Czy ja tak dużo żądam? Proszę. Kuchnia niech będzie duża, żeby tam wersalkę wstawić.
I miasto mówi, że nie ma mieszkań w Warszawie.
Nie ma. Nie ma.
Żeby były na parterze i żeby...
Nie ma, no pisała, było pismo do Warszawy, pisane pismo, czekałem na odpowiedź, bo jak im napisałam to pismo, to oni czekają na odpowiedź z miasta.
No.
Czy jest jakiś lokal dla nas? No nie ma w całej Warszawie lokalu dla nas.
Mhm.
Tak mi pani Safiarska powiedziała tutaj w lokalówce. Ale na piśmie tego nie dostałam.
Na pisma nie odpowiadają. Lokalu w całej Warszawie nie ma.
Nie ma takiego lokalu dla nas.
Żeby był na parterze i żeby był jeden duży pokój. Bo już nawet może być do remontu.
No dwa muszą być. Aby go nawet przedzielić tak było, żeby było, żeby on miał swój kąt w ciszy i żeby mógł tam sobie ćwiczyć. A tu nawet nie ma możliwości łóżka wstawić. No nie ma, no bo jak przyjdzie rehabilitant, jak on ma z nim ćwiczyć? Tym bardziej to jest pokój przejściowy, no i gdzie ja mam postawić wersalki dwie? No przecież mam z młodszym synem spać. Czemu nie mogą dać takiego pustostanu? Ja wyremontuję go sama na własny koszt.
No na Grochowskiej nawet jest dużo takich pustostanów.
No, ale i tutaj jest dużo przecież u nas na tej Pradze, na Targowej, na Ząbkowskiej, no pełno jest tych mieszkań, na Stalowej takich normalnych lokali, tak.
Mhm. No tak. Mhm.
Że ja nie żądam nie wiadomo czego, tylko żeby były dwa pokoje, no, a nie pokój przedzielony dyktą. I co ja na tej ścianie nawet tam, żebym mogła powiesić cokolwiek, szafkę czy ty, jakiś ten, bo przecież no ubrania gdzieś też muszę trzymać, gdzie ja mam to trzymać wszystko?
No tak.
No ja tam, żeby się przeprowadzić teraz, to w tej chwili musiałabym wersalkę kupić i łóżko zostawić, szafę, wszystko zostawić, bo tam nie będę miała tego gdzie wstawić. Tylko dwie pojedyncze wersalki kupić. I nic więcej. A gdzie mamy jeść, gdzie mamy ubrania trzymać?
No.
Ale czterdzieści dwa metry są, tak?
No są.
No. Pójdę i sama wyremontuję. Ja nie potrzebuję od razu remontować, ja mogę sobie to stopniowo robić, aby było ciepło.
No tak, tak. No chodzi o to, żeby było ogrzewanie i miejsce, no bo tutaj to, co ja zobaczyłam, a ta lana, ta woda, co się lała na tym korytarzu, to dla mnie to już...
Ale tak jest tu co roku, jak te rury pękają, odmarza, odmarzają. Już któregoś roku to żeśmy nie byli, chyba z dwa miesiące bez wody byliśmy, bo rury pozamarzali.
No.
Hydraulicy nie dawali rady ich odmrażać. Szybko, szybko. No bo to trzeba czasu, tak? I bez wody byliśmy, bo było pozamarzane. Mówię, pięć osób, a tu wszystkie lokale były zajęte. To było tak gwar, tu jak na Różyckim było, albo i głośniej. <laughs> Bo to trzy podwórka, dzieci zawsze.
No tak, jeszcze taka studnia, nie? Że to jakoś...
Ale to tak fajnie rodzinnie było, jedna drugiej pilnowała dzieci, czy do pracy któraś leciała, czy coś.
Mhm.
No rodzina taka jedna wielka tu była. A teraz została nas garstka.
I co z tą kamienicą później?
Nie wiem, co oni tu mają dalej zamiar robić.
Bo ona chyba jest zabytkowa, to ja nie wiem, czy oni mogą ją tak wykurzyć.
Nie wiem, no poprzednio był plan, że tu miała trasa biec i, i tak nam zaczęły ten, a później ci przycichło i znowuż ludzie zaczęli dalej spokojnie mieszkać.
No.
Później mieli dachy przecież robić, też ludzi wysiedlali, bo dachy mieli <laughs> robić, w końcu dachy nie są robione. Teraz z Wileńskiej ludzi przecież wyrzucają tak samo z kamienicy na czas remontu i co, i gdzie później wrócą? Już nie wrócą do tych lokali, nie chcą ludzie stamtąd wyjść.
Bo to mieszkanie nie jest własnościowe.
Nie, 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 tu nawet nie było możliwości takiego wykupienia. Nawet nie jak chciałam się kiedyś zamienić, że tu nawet nie chcieli tu nikt przejść, bo Brzeska to najgorsza ulica, nie?
No tak. Mhm.
No to jeszcze mam pytanie, co, czy coś było kontaktowane z burmistrzem, że w sprawie tej cieknącej wody, tych pękających rur, czy była jakaś reakcja?
Tak, bo tu wtedy była duża afera przecież, ja tutaj radnych ściągałam. Czy oni nie wiedzą, co tu się dzieje? Oni doskonale o tym wiedzą. Dzwoniłam wtedy po, właśnie po tych radnych, no to mówię, no to dobrze, radny. I ten radny zadzwonił do naszej tutaj pani, yy, kierownik naszej administracji, także ona to szybko to załatwiła wtedy, tak. Bo ja z płaczem dzwoniłam, mówię, Boże, że ja się boję, że mi tu zaraz prąd walnie. Mówię, a on jest pod tlen podłączony. On mi przestanie oddychać. Radny.
To on wtedy właśnie tutaj tak zaczął wydzwaniać po wszystkich.
Ale on pomógł.
Tak, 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 on tutaj ściągnął mi i od razu i panią kierownik ściągnął ten, bo tutaj, że jest dzieciaczyna pod tlen podłączona, to zaraz może być taka możliwość, że światło pójdzie, no bo to wszystko pozalewane, tak?
No.
To on mówi, no Boże, jeden, no, a to jeszcze sobota, on do poniedziałku będę musiała czekać. Ja mówię, Jezus kochany. To pan Wachowicz mi tak powiedział, że do poniedziałku. No co ja pani dzisiaj zrobię, jest sobota, ja... Wy chyba pan dla nas jest, a nie my dla pana, nie?
No.
Ja pani nic dzisiaj nie poradzę. No i następnym do tego, jak zadzwoniłam, i pani poczeka chwilę, pani się nie denerwuje, pani poczeka. I nie było, że sobota, nie sobota, tak potrafił?
No ale
I pani dyrektor, te, tak, kierownik też potrafiła przyjechać. No.
i tak własnościowe nie jest, odszkodowań nie ma.
Ale to nawet ubezpieczyć mieszkania nigdy nie ten.
Nikt, nikt tego nie ubezpieczy, właśnie chciałam powiedzieć, no.
Nawet wcześniej nie chcieli ubezpieczać tutaj, tutaj, tutaj.
Że tutaj żaden ubezpieczyciel nie podejmie się tego, nie?
Nie. Już kopiciu mu dam. Dawaj mocno! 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 Siebuś!
I tutaj wszyscy możemy sobie zadać pytanie, co by było, gdybym to był ja? Czy moi bliscy wiedzą, jak w takiej sytuacji się zachować? Czy ja wiem, jak pomóc bliskiej osobie, jeśli znajdzie się w takiej sytuacji? I czy ktoś nas uczy, jak postępować z wymiarem sprawiedliwości? Jak postępować z urzędnikami? Zrobiono z naszego społeczeństwa ludzi ubezwłasnowolnionych. Nic nam się nie należy, papierologia jest rozwinięta do takiego stopnia, że wielu ludzi poddaje się już na etapie składania wszystkich wniosków. Nie wiemy, czy ktoś pomoże pani Edycie udowodnić, jak było naprawdę. Nie wiemy, czy dostaną odpowiedni dach nad głową. Jedyne, czego możemy być pewni, to to, że pani Edyta jest waleczną osobą i nie odpuści, a my mamy zamiar ją w tym wspierać. Nie wiem, czy są jacyś radni, którzy chcieliby pomóc Sebastianowi. Czasami są takie dobre dusze, które potrafią pomóc, które doradzą, gdzie się udać i co zrobić. Jeśli jest tutaj ktoś, kto chciałby pomóc tej rodzinie, to zapraszam do kontaktu na pebokrecords małpa gmail kropka com.